I witam w kolejnym już szóstym odcinku z trzydziestu trzech odcinków z komento z wakacyjnej serii i drugi odcinek z serialu, który komentujemy, se serial Lato Summer, czyli e, serial, który e, pokaz jest o zbuntowanej nastolatce Summer, która została przeniesiona na czas naszych tygodni, czy tam na wakacje e, do jakiegoś tam domu zastępczego, czy tam do jakiejś rodziny, czy coś takiego. Dzisiaj będzie odcinek Wielkie Plany. Nawet nie zajmie. W karcie macie poprzedni. Piąty rzekowałem Tatianę i teraz muszę sobie muzykę wyciszać. No i dzisiaj większy kaliber, bo kiełbaska z, z ognisko grilla i kaszaneczka. Więc teraz zaczynajmy. Wiem, że odcineczek. I muzykę trzeba wyciszyć. Dokładnie. U, no widzisz. Trzeba wyciszyć, żeby nie było. No właśnie, tu mamy taki ten. Tu mam takiego, że właśnie gość, który jedzie na... No po prostu sobie jeździ na surfingu. I miał godzinną przerwę miał. Miał przerwę roczną. Coś tam mu się stało w wypadku i w ogóle. A to jest Summer, która właśnie pokazuje. O. I to jest Summer, która wyszła sobie właśnie. Ja mówię, jeśli oni nie będą razem pod koniec tego sezonu, to ja nie wierzę w miłość, nie? Nie wierzę w miłość, że tak nie, nie wierzę. Ale nie wierzę w miłość, widać, że się zakochałem im. No i właśnie Summer to się nadosta. Nie wiem, czy to muzyka, czy nie. Nie mam bladego pojęcia. Pewnie się wyciszy. No, jak taką muzykę to trzeba wyciszyć. O, pierwszy do morza w ogóle. Pierwszy do morza. To ciekawe sytuacja, nie powiem. I obserwuję tego Ariego.
U.
What was that?
Co to było? Skróciłabyś mnie o głowę.
Najwyżej.
Pływaj między flagami, turystko, bo następnym razem cię staranuję.
No cóż.
Myślałam, że surferzy są wyluzowani.
No to ona nie jest wyzwana. Wyzwana nie jest. No cóż. No i tak, chciała wyjść do morza i za zjebkę i dziękuję.
Hey! Was that yours?
To twoja? Tak mi przykro.
No zabij się. Jeszcze zepsuję jej deskę. No cóż. Dobra. A to jest ten, co właśnie. Surfing Summer, no właśnie. Dobra, to trzeba wyciszyć, bo muzyka jest. E, żeby nie było powtarzkich. No ale okej. Odcinek zaczynamy zajebiście, zaczynamy. Na razie może być, że może mm, e, jakaś wredna <laughs> suka, <laughs> wredna baba zniszczy, przejechała deskę Summer. A to zobaczymy, jak będzie w kole, jak będzie dalej. No bo dałem muzykę, to dajcie, wyciszyć trzeba. To nie było wiadomo. O. A to lepiej mu idzie na tej surfingu. No to jest to mocno, nie wiem. Ona sobie wygląda jak, jak Maja. Ona wygląda jak jedna z tych, tych e, wodo, e, z motomocnych.
Sorry, I've got a hit coming.
Zaraz mam rundę.
Right. Just checking, do you think your brother should get you for that ride to the airport?
Czy twój brat zawiezie mnie na lotnisko?
I don't know, mine's pretty flat out, but...
Nie wiem, jest zarobiony.
Prawny,
To ty ją zawieź.
Prawny, podwieziesz Summer na lotnisko?
can you drop Summer to the airport later?
Yeah, as long as she's in a Baker Boy.
Tak. Jeśli lubi Baker Boys i pojedziemy przed trzecią.
Okay, done.
Załatwione. Dzięki.
Everything okay?
Wszystko gra?
Yeah. Once I get on that plane, everything will be fine.
Będzie, kiedy wsiądę do samolotu.
Tak.
Wait! I didn't touch Sure, must have been a passing dolphin or something.
Nie tknąłem cię. Pewnie to był delfin. O co ci chodzi?
You got through.
Przeszedłeś dalej.
O!
You really want to do this, Gibson?
Serio?
I się napieprzają teraz. Dobrze, let's go. No ja trójeczkę.
Nie biję się z tobą, jesteś kontuzjowany.
Ari wraz z gościem mieli potyczkę na plaży. Uuuu!
To tajemniczy rytuał czy głupia bójka chłopaków?
E, na pewno, że bardziej głęboka chłopaków, co ja, ale okej, mają trójkę.
Głupia bójka.
Więc będzie Ari, <laughs> to jest takie...
Nie mam na to czasu.
Do.
Manu, przestańcie. Wstawajcie. Chcecie zostać zdyskwalifikowani?
Będzie Ari wraz z Manu biją się na plaży, genialnie. Chłopskie potyczki zawsze muszą być, nie?
Co tu się dzieje? Wygłupiamy się.
Well, let's keep it No worries.
Tylko spokojnie.
Hey, thank
Nie ma sprawy.
Uuu.
Idziemy na basen? Może tam ochłoniesz. Nie muszę, ale chętnie coś zjem.
Get him here. See, this is why you
Rywalizujesz z kumplami, a nie przeciwko nim.
Przeciwko nim.
Już się nie przyjaźnimy.
Uuu, no widzisz.
Okay.
Rozumiem. Ale po co marnujesz szansę na udział w selekcji stanowej? To ważne.
Look, I don't know if you've heard.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale prowadzę klub surferów.
Coaching the Groms.
Trenuję Guams, Marlona, Bodie, siostrę.
If you want to get serious about
Jaką, ale że siostrę, jego siostrę czy siostrę siostrę? <laughs> Zakonną.
it, I wanna get you involved,
Możesz się przyłączyć.
Look, it's a solo sport.
To sport indywidualny, ale bez drużyny jest ciężko.
Trust me.
No, teraz wrócimy muzyczkę.
To...
A nie.
Yo! Remember me?
Pamiętasz mnie?
You owe me a new skateboard.
Jesteś mi winna deskę.
You're gonna leave it lying in the car park.
No widzisz.
Zostawiła się na parkingu. Nie moja wina, że się połamała.
Cover it.
Dwie stówki.
Oh, and that's U S, by the way.
Amerykańska waluta.
How about a couple onion rings?
Chcesz krążki cebulowe? Cześć.
Can I talk to you about something?
Możemy pogadać?
Is she a friend of yours?
Twoja koleżanka?
Ty nie, jej przyszła dziewczyna.
Yeah.
Nowa. Gratuluję ćwierćfinału. W zeszłym roku nie byłaś finalistką.
Thanks for the support.
Dzięki za wsparcie. Chodźmy.
Chodź.
Who are they?
Co to za jedni?
Anchor Coast Board Riders.
No.
Surferzy z zatoki Anchor.
They've all got massive tickets here.
No okej, mamy tutaj zły charakter i jestem pewien, że pod koniec będzie e, walczył z Arim tym. Albo ona jeszcze pójdzie sobie na surfing, sobie może być tak.
Panują, nie zwracaj na nich uwagi.
Are you kidding?
Żartujesz? Trzeba...
Ale byłyby ja jakby naprawdę e, ta. Sam nie wiem, z drugiej stronie i ponoć teraz ten ma e, ten serial ma dziesięć odcinków. Więc może mi się nagrać do końca wakacji. Jak nie, to dokończę, po prostu dokończę i odcinek później.
E, albo więcej i na pewno w kolejnym tygodniu, czy dwa tygodnie mm, znowu będzie jeden, to zamiast tego mm, zamiast tego serialu to będzie e, historia. Bo w tym tygodniu nie ma historyjki, jest e, wakacyjny tylko e, serial. No. Piosenka jak muszę znaleźć? No. I tak, no. I chyba, że znajdę piosenkę, to może będą dwa są ogarnę, ale... Na razie. Summer planuje ucieczkę po zakończeniu zawodów między Arim a jego kolegą Marlonem. Marlonem, dobra, okej. To Arim wraz z Marlonem wybiją się na plaży.
się odegrać.
I'll get payback in
W wodzie. Jeszcze tu jesteś, Ameryko?
Ameryko? Lepszy Amerykańczyk niż taki idiot. Dobra, to muzyka w siecią. O, tam pływa. Ta, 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 ta? Nie wiem.
Łeb w łeb.
No, łeb w łeb.
Poppy z Shorehaven i Lily z Zatoki Anchor. Poppy może nie zdążyć.
Poppy. Poppy, to Poppy to on w Hogwarcie.
A jednak wstała.
Łoch. A może nie nie zjadłem. Ło. Ale dowaliła.
Lily trenuje w silnym klubie z Zatoki Anchor. To kuźnia talentów. Ale Poppy nie daje za wygraną. Nieźle pryska.
Ale bo utrzymać tej desce to jest naprawdę wyczyn, trzeba utrzymać się na desce, co nie?
Jest pewna siebie na swoim terenie. To powinno wystarczyć do wygranej. Super, Poppy.
Will you keep it down?
Ciszej zniszczę jej deskę.
I'm thinking I'll just break one of her boards.
Ona chce jej deskę zniszczyć, no way! O nie!
Może zamiast zemsty przewiozę cię swoim skuterem. Chyba że nie
No, już się spodobał, ja no widać, że zakochał się, zakochał się w niej. No ja, ale wi wi widać to, wyczuwam to.
lubisz prędkości i zabawy.
Don't you have a girlfriend?
Nie masz dziewczyny? Mam. I co?
No to czemu ty... Nie, nie wnikam. Masz jeszcze na parę robić.
Okay. Wish me luck.
Życz mi powodzenia.
Tylko najlepiej jeszcze jak, jak on ją, ją wiebie jeszcze, co to będzie. No to ma mioteczkę.
Manu, widziałeś Amerykankę? Gdzieś przepadła. Nie widziałem. Na razie.
A to jest ta mała kidoska.
Gdzie ten skuter?
No miał zepsuć, a... Nie, idź ta. Uuu, zakochał się w niej.
Zakochała się w niej.
Sorry, I'll just be a second.
Zaraz kończę.
No, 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 no. Take your time.
Nie spiesz się.
Nie śpiesz się patrzeć na twoje
You gotta build a
Musisz
kształty.
brand.
budować markę.
And hey, your posts are really well written.
Fajnie piszesz posty.
Oh, thanks.
Dzięki.
I, I mean, like, I, I read a couple of recently.
Przeczytałem kilka.
But hey, when's your semi-final?
Kiedy masz półfinały?
Uh, not till later, but it's better to give Poppy space now.
Później. Nie przeszkadzam Poppy.
Once the headphones go on, she's not to be disturbed.
Kiedy zakłada słuchawki, nie wolno jej zawadzać.
Uh, it definitely feels like everything's gone up a notch.
To zwariowany czas.
Try to get away when I can.
Znikam, kiedy tylko mogę.
Then, you know, you should try it.
Szukam spokoju.
Next time you feel like punching someone.
Spróbuj, kiedy znów będziesz chciał komuś przyłożyć.
Yeah, sorry.
O, Jezu, ja to wyczuwam.
Przepraszam.
I've got Marlon stuff if you want to join.
Mam sprzęt, możesz się przyłączyć.
Chyba. E, będzie Arim. Arim próbuje podrywu, e, wakacyjnego podrywu.
Nah, nah, I should, um, I should get back and get ready for the semi.
Muszę wracać. Przygotuję się do półfinałów.
Okay, cool.
Ale że on nie wygląda piętnastolatek, on nie wygląda piętnastolatek. Jeśli ma piętnaście, to nie wygląda piętnastolatek. Tak już bardziej wygląda piętnastolatek.
I, I mean, I could probably hang for a bit.
Może jeszcze trochę zostanę?
Sounds great.
Świetnie.
I get what you're going through.
Wiem, przez co przechodzisz.
When I first moved here from Brazil, super homesick.
Kiedy przeprowadziłem się z Brazylii, tęskniłem za domem.
Didn't know anyone, barely spoke the language.
Nikogo nie znałem. Nie mówiłem po angielsku.
Yeah, Australian's a tough dialect.
Australijska odmiana jest trudna, mówi się
Very slow.
But seriously, why would you want to go back to New York?
powoli. Po co wracać do Nowego Jorku?
It's cold, all concrete.
Tam jest zimno. Wszystko z betonu.
Is there even a beach there?
Macie plażę?
Everything in the world is there.
Tam jest wszystko.
I'm just saying.
Jesteś w uroczym zakątku z najfajniejszym facetem w
You're in a beautiful place, hanging with the coolest guy in town.
E, że z tobą? Człowieku, ty masz babę. Ty masz dziewczynę.
mieście.
Maybe your mom did you a favor.
Matka wyświadczyła ci przysługę.
Pocałuj się.
Less talking, Brazil.
Mniej gadania, Brazylijczyku, więcej pływania.
More jet ski.
No.
This is the world's slowest getaway.
Nudy na pudy.
I mamy tutaj, proszę bardzo. O, no bo mamy miniaturkę, dobra, mamy tutaj, że e, Summer, e, Summer je... Czekaj, Summer jedzie z e, skuterem z Brazylijczykiem. Nie, prze, nie. E, Summer przeje, przejeżdża, przejeżdża, przejeżdża. E, przylatuje, przejeżdża. E, Summer płynie z Brazylijczykiem na skuterze. Elegancka miniaturka. Bo to może mnie zajmę, jak coś tam zajmę, to trudno. No to wycisnę wieczór. No i to jest kole kolejna tutaj e, para. Tu widzę, nie? No pamiętajcie, wakacyjna miłość! A jeszcze ponurkowałem sobie, ponurkowałem sobie w takim morzu. Czystym, nie takim brudnym jak w Polsce.
O, o, o! Zarąbiście. No to Summer e, płynie z rożycikiem na, rożycikiem na skuterze. No to naturka, pierwsza. Która jest tam? No to jest serial taki wakacyjny to i to jest drugi film w czy lipcu. Taki serial wakacyjny to taki serial to jest, bo to wakacje, jakieś tam sprawy, no. I przed wakacje to wiadomo, to wszystko jak wakacje.
Kiedyś widziałam ośmiornicę.
O, widzisz to.
Płyniesz za mną?
Tylko pytanie, czy to jest ta dziewczyna, która kocha się Ari, czy nie? O, zgubiłeś dziewczynę. O, ma flashbacki z Wietnamu. Ma flashbacki z Wietnamu, no.
W porządku? Odwróciłam się, a ty zniknąłeś.
No, yeah, I swallowed some
Opiłem się wody. Ale to nie płuca. Podobno miałeś kłopoty. Z jednym. Ale już wszystko dobrze.
No jak ty miałeś flashbacki, miałeś nie wiadomo czemu.
Jak ci minął rok?
O, widzisz.
Nienawidzisz go?
Nie gadaj, że to jest jego, jego dziewczyna.
Co się stało? Nie, już nie. Na pewno się dogadacie. Dlaczego nie jesteś na plaży? Mam czas. Zawsze tak myślisz, chodź, zawiozę cię.
Dobra, to jest jego dziewczyna. Znaczy jego. A ona spotkała się z tym. A <laughs> ona spotkała się z tym. A Ari... E, e, no, że e, ten prawdziwy spotkała się z nią, a tego dziewczyna Ari nie może się w Summer i ja pierdzielę. No to nie było się bić. Było się bić.
Yeah, but
Tu jesteś.
O, Kidos!
Myśleliśmy, że się zgubiłaś.
Not yet.
Jeszcze nie.
Hey, Summer, I don't know if you remember, but there used to be a big frill-neck lizard living in the rocks over there.
Tam mieszkała duża jaszczurka agama kołnierzasta. Nazwała się Lizzie.
Named her Lizzie.
I don't, but...
Nie pamiętam, ale to
A dobra, że taka ich rodzina jest chyba, albo... Ta, a, okej, może to jest jej ojciec. A tamci się rozeszli i się, bardzo możliwe, że tak to było. No, bardzo możliwe.
słodkie.
So, are you guys gonna Ari?
Obejrzycie rundę Ariego?
Nie.
Oh, my domestic today.
W domu czeka robota.
Yeah, he's not into competition.
To go nie interesuje. Muszę się przebrać.
Anyway, I gotta go get changed.
Uh, I might stay and watch some of the dopey surf stuff.
Zostanę i obejrzę głupie surfowanie.
Trust me, it gets very dull very quickly.
Szybko się znudzisz.
All right, you just get a ride home with Ari.
Wróć do domu z Arim.
<laughs> Nie, nie wróci. Wró nie, on odszedł do lotniska jedzie.
Um, so I guess this is goodbye.
To pożegnanie?
Yep.
Tak.
Bye.
Cześć.
O, widzisz. <laughs> No widzisz, no.
Yo, yo! It isn't the prom.
To pewnie Prone.
Prawny, yo, you ready to go?
Prony.
I gotta leave.
Gotowa?
All right, folks, let me grab my stuff.
Muszę jechać. Wezmę swoje rzeczy.
No dawaj.
Sheridan minowała półfinał dziewcząt do szesnastego roku życia.
A to co? To nie, to jest ten.
Zostało pięć minut.
A do szesnastego, okej.
Mistrzyni z Zatoki Anchor to silna rywalka w walce o miejsce w drużynie stanowej.
Mam piętnaście lat mają.
Duże szanse ma miejscowa zawodniczka Poppy, zwłaszcza po ostatnim występie, ale niezbyt dobrze wybiera fale. Poppy rusza do ataku.
I jebła.
Zabrakło miejsca.
Come on, Pops.
Musisz się przygotować.
Hey, look, I don't know about you boys, but it'd be nice if someone from Shorehaven actually won something on our own reef once.
Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że ktoś z Shorehaven choć raz powinien wygrać na własnym terenie.
How about we try to start working together as a team, eh?
Zacznijmy działać jak drużyna.
Muzykę nienawiści. A to ten jej.
Sheridan Morehouse z łatwością wygrywa. Bodie i Poppy odpadają z zawodów.
No cóż.
A teraz ćwierćfinał chłopców. Wkrótce dowiemy się, kto powalczy
Czyli ten, czekaj, czyli jeśli ten chłop, który przejechał się, zaproponował przejeżdżenie się skuterem e, same, to to jest ten chłop, który coś się mu stało w swoich flashbacków rok temu. A tego chłopa, tego Mony... Marl Marlona. Marlona to jest dziewczyna tego, co się z nią nurkował. Chyba tak, to warto. O, no to jeśli zarwiesz do jej dziewczyny, to ci jeszcze bardziej zawidzi niż teraz i ci jeszcze gorzej zrobi niż poprzednio. Chyba że masz taką ochronę cywilnoprawną, że <laughs> że nie mogę się nic zrobić.
o puchar.
Here we are.
I oto jesteśmy. Znów razem.
Together again.
Znów razem, <laughs> haha, szykuj się na kolejny film.
Okej. Ała. Okej, okej. Tu coś się odwali. Uuu. No widzisz.
Sam nie wiem. Możesz zostać. Zamierzam płynąć u wyjścia beczki.
O co chodzi z tym sznurem?
Skoczmy razem.
On three.
Na trzy?
Nie, to, to się odwali, co nie?
Jeden, dwa, trzy.
Tu coś się odwali, co nie? Coś tu odwali. By... O. No. Hmm. E, dyskwalifikacja.
Hold up.
Zaczekaj.
Just a minute.
No miałaś już jechać, no.
Muszę jechać.
You okay?
Dobrze się czujesz?
What happened?
Co się stało?
Is this some kind of joke?
To jakiś żart?
Are you epileptic?
Masz padaczkę?
Diabetic?
Cukrzycę?
Is this something your family really should have told me about?
Twoja rodzina powinna mi o czymś powiedzieć?
I said wait!
Kazałam ci czekać.
Should I go get help?
Sprowadzić pomoc?
No, no, no.
Proszę, nie.
Please stay.
Nie, jedź już tam do lotnisko.
Okay.
Dobrze.
I can do that.
Aha. Miałaś jechać... A, idź tam.
Oddychaj spokojnie.
In.
Wdech,
Out.
wydech.
Hey, nothing's gonna happen to you.
Nic ci się nie stanie.
You're in a safe country.
Jesteś w bezpiecznym kraju.
In the world's most boring town.
W najnudniejszym mieście na świecie.
Everything's gonna be okay.
Wszystko będzie dobrze.
No.
What is it?
O co chodzi?
Nothing.
O nic.
Don't worry about it.
Nie przejmuj się.
Has this ever happened to you before?
Już tak kiedyś miałeś?
Miałaś pojechać i chuj.
Pretty sure you're having a panic attack.
To był napad lęku.
No tak, ale to ma dziesięć odcinków, więc znaczy nie będzie wracać, tylko dopiero od dziesiątego już.
I left school full of high-achieving rich kids.
W mojej szkole ambitne dzieci bogaczy ciągle panikowały.
All the time.
Marlon Sousa zepchnął go na drugie miejsce.
Meant to be out there, right?
Miałeś tam być.
I can't.
Nie mogę.
Okay.
Nie całuj go. Znaczy, to znaczy, może pocałować, co, tylko jeśli nie, jeśli to jest twój brat, to nie, ja nie możesz pocałować go.
Want me to get
Jeśli to jest twój brat, to go nie możesz pocałować. To jest nie możesz, jeśli to jest twój brat.
a surf nurse or whatever you've got?
Zawołać pielęgniarkę?
What if it's just a one?
Może to jednorazowe? A jeśli nie?
It's not. Hey, so I'm wondering how you placed on Tuesday.
A wtorek? Chciałabym porozmawiać. Wspaniale. Może być wtorek?
We're also thinking down to
Pojedziemy też na
O, dawaj, niszcz tą deskę, dajesz!
Mentawai, choć nie wiadomo, jak wypadniesz.
how you're placed, but we'd love you to come along.
Uwielbiam te wyspy.
<laughs> Dajesz, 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 dajesz!
Znów płynie.
No nie, no czemu nie pokazałeś tego?
Aktualny mistrz stanu Griff Temple. Jest świetny. Marlon Sousa robi
No ja nawet będzie Summer próbuje zniszczyć deskę. O, i tu będzie ta miniatureczka, o tu. Tu będzie gdzieś tu, chyba że znajdę i chyba zniszczy.
obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ryzykowny manewr się nie udał. Temple kontynuuje zwycięską rundę i przechodzi do półfinału.
Obstawiam, że... A nie, to... To jest ta czy nie, to nie ten. To obstawiam, że on dołączy do ich drużyny. Nie wychodzi ci podryw.
Uwaga!
Dawaj.
What's going on?
O tak! <laughs> Uuu! Godziwie!
Did you do that?
Zrobiła to specjalnie? Moja deska to potwór. To twoja? Tak mi przykro.
<laughs> Dobrze! Mamy to. Summer zniszczyła deskę dziewczyny, czy tam baby. <laughs> Jak będzie miniatureczkę ten, albo tej, o, i albo zamiaturkę tu. Jak niszczy deskę, albo jak daje tą deskę tu. <laughs> Dobrze jest, let's go! Dobrze, bardzo poprawnie, bardzo poprawnie, politycznie. Genialnie.
Masz jedną nową wiadomość.
Summer,
Tu mama.
I woke up to an alert from the credit card company.
Obudził mnie alarm z banku.
You just had to book business class.
Musiałaś zarezerwować miejsce w klasie biznes?
Did you seriously think I wouldn't find out?
Myślałaś, że się nie dowiem?
Anyway, I've told Abby everything, so expect a chat.
Powiedziałam Abby. Porozmawia z tobą.
Summer, I know you're angry at me, please don't take it out on them.
Wiem, że jesteś na mnie zła. Nie wyładowuj się na nich.
These are good people, and Shorehaven's a good place.
To dobrzy ludzie, a Shorehaven to piękne miejsce.
I was happy there.
Shorehaven.
Byłam tam szczęśliwa.
Believe it or not, you can be too.
Ty też możesz.
Okej, czyli to jest jakby jego, znaczy jej Summer jakby rodzina, tylko że no już mówiłem, że tam się rozeszli, rozeszli się. Okej. Okej, czyli jednak zostaje z nimi najdłużej. Dobrze, no to mamy trochę kluczek. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Mi się obecnie ten serial dobrze podoba, fajnie mi się podoba. I widzimy się w kolejnej piosence, a już w poniedziałek będzie, e, k, tak, było raz. W poniedziałek będzie znowu trzeci odcinek. E, po trzynastej oczywiście niestety e, będzie trzeci odcinek z tego Summer mi się fajnie się podobał to i w sobotę za tydzień będzie e, historyjka wakacyjna. Za tydzień ten co będzie kolejny, czyli nie ten co, nie ten co będzie, tylko za kolejny tydzień, czyli to będzie jedenastego czerwca. E, czerwca będzie piosenka, jedenastego lipca będzie piosenka, a ósmego będzie znowu Summer, no i w sobotę będzie, a w sobotę będzie kolejny film z historyjki. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i siema!